Według danych DemandSage do 2025 roku iPhony będą miały ponad 1,56 miliarda użytkowników na całym świecie, a w Stanach Zjednoczonych około 155 milionów. To naprawdę imponująca liczba, która dowodzi, że Apple wciąż jest królem smartfonów, bez praktycznie żadnego rywala, który mógłby z nimi konkurować. Wygląda jednak na to, że możemy się mylić, ponieważ istnieje wysoko ceniony potencjalny konkurent. Jedna z wiodących firm technologicznych na świecie. I nie, to nie Samsung, Google ani Microsoft. To Tesla. W świecie technologii większość ludzi uważa, że Tesla to tylko firma produkująca samochody elektryczne, podczas gdy Apple jest królem smartfonów. Ale Elon Musk nigdy się do tego nie przyznał. Ciągle wprowadza na rynek produkty wykraczające poza samochody elektryczne, tylko po to, by udowodnić, że Tesla to firma technologiczna, a nie tylko producent samochodów. Podczas gdy Apple kiedyś marzyło o stworzeniu samochodu autonomicznego, który wyprzedziłby Teslę, Elon Musk od dawna pielęgnuje projekt Tesla Pi Phone, przełomowego smartfona o funkcjach i designie, jakich nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Mamy na myśli coś naprawdę innego. Premiera Tesli Pi Phone planowana jest na przyszły rok, a Elon Musk uważa, że będzie on bezpośrednim konkurentem dla iPhone'a 17 firmy Apple, którego premiera planowana jest na koniec tego roku. Nie jesteśmy pewni, kto wygra, ale już pojawiły się przecieki dotyczące designu i funkcji Tesli Pi Phone. Najbardziej zszokowała nas integracja darmowej technologii Starlink, otwierająca erę smartfonów z nieograniczonym globalnym internetem. Co więc dokładnie oferuje Tesla Pi Phone i jakie są ostateczne ambicje Elona Muska związane z tym projektem? Przekonajmy się teraz. Najpierw sprawdźmy, czy telefon Tesli rzeczywiście może konkurować z iPhone'em Apple. Nie da się zaprzeczyć, że iPhone zrewolucjonizował sposób, w jaki ludzkość komunikuje się, bawi i pracuje. Od 2007 roku każda generacja iPhone'a, iPada i MacBooka wiązała się z ważnymi osiągnięciami w technologii mobilnej. Jednak po prawie dwóch dekadach to, co kiedyś było symbolem innowacyjności, spotyka się teraz z narastającymi oskarżeniami o konserwatyzm i brak przełomowych rozwiązań. Doskonałym przykładem jest premiera iPhone'a 16 we wrześniu 2024 roku. Chociaż Apple przeprowadziło kolejną ogromną kampanię marketingową, ogólne nastroje wśród społeczności były rozczarowujące. Elon Musk nawet zakpił z tego na X, mówiąc: trudno dostrzec różnicę bez dokładnego przyjrzenia się. Dla niego iPhone 16 to nic więcej niż dwa dodatkowe przyciski i nowy kolor ledwie warte dziesiątki miliardów dolarów, które Apple wydaje każdego roku na badania i rozwój. Napisał też na X: za jedyne 50 miliardów dolarów na badania i rozwój, co za okazja. To ujawnia paradoks.
Im nowszy iPhone, tym trudniej zauważyć różnicę. Wydajesz tysiące dolarów na nowy telefon, a większość ludzi nawet nie zauważy, że go kupiłeś, bo wygląda niemal identycznie jak poprzednia generacja. Jednak rozczarowanie iPhone 16 tylko podsyciło ciekawość nadchodzącego iPhone'a 17. Czy Apple odzyska dawną świetność, czy też będzie nadal wypuszczać telefony o niemal niezmienionym designie i stale rosnących cenach? W obliczu tych oczekiwań kilka doniesień sugeruje, że iPhone 17 może stać się najgorszym telefonem w historii firmy. Aby osiągnąć ultrasmukłą konstrukcję o grubości zaledwie 5,5 mm 0,22 cala, Apple musiało również zmniejszyć baterię. Podobno iPhone 17 Air będzie miał super smukłą baterię o pojemności zaledwie około 2800-2900 mAh, znacznie mniej niż 3582 mAh w iPhone'ie 16 Pro czy 3900 mAh w Galaxy S25 Edge. Jak niektórzy twierdzą, to krok wstecz w pięknej oprawie. I to nie wszystko. Oczekuje się, że wydajność i pamięć RAM iPhone'a 17 nie ulegną znaczącej poprawie w porównaniu z iPhone'em 16 pomimo wyższej ceny. Oczywiste jest, że Apple jest skłonne poświęcić wydajność na rzecz smuklejszej konstrukcji. iPhone 17 może okazać się najcieńszym telefonem, jaki kiedykolwiek stworzyła firma, co niewątpliwie przypadnie do gustu młodszym konsumentom, którzy kochają rzucający się w oczy wygląd. Tymczasem telefon Tesla Pi obiera zupełnie inne podejście. Zamiast obsesyjnie skupiać się na smukłości, Musk stawia na trwałość i praktyczność podobnie jak większość innych produktów Tesli. Według źródeł firmy obudowa telefonu Pi nie jest zbudowana w standardowy sposób. Jest wykonana ze stopu tytanu, tego samego materiału, który jest używany w statkach kosmicznych SpaceX, wielokrotnie mocniejszego niż aluminium, a jednocześnie lżejszego niż stal. To, co naprawdę nas zaskoczyło, to fakt, że podczas gdy Apple dopiero niedawno zaczęło stosować tytan klasy 5 w iPhone'ie 15, Elon Musk już zażądał tytanu klasy 6 w swoim telefonie. Podobno przeniósł nawet kilku doświadczonych inżynierów SpaceX do Tesli, aby pomogli mu w procesie produkcji tytanu. Wewnętrzne testy pokazują, że podczas gdy iPhone może łatwo roztrzaskać się po upadku z wysokości 2 metrów, telefon Pi może przetrwać upadek z wysokości 4 metrów na beton, pozostawiając jedynie kilka drobnych rys. Chociaż jesteśmy zachwyceni ultrasmukłą konstrukcją iPhone'a 17 o grubości 0,22 cala, ponieważ przynajmniej wydaje się lżejszy w dłoni i mniej męczący w trzymaniu przez dłuższy czas, nie uważamy tego za realną zaletę pod względem długoterminowej użyteczności. Prawda jest taka, że zbyt cienkie urządzenie szybko ujawni swoje słabości już po kilku miesiącach użytkowania. Telefon staje się bardziej podatny na uszkodzenia lub awarię ekranu nawet w wyniku drobnych uderzeń.
Cieńsza obudowa oznacza również, że tylna powierzchnia jest bardziej narażona na ciepło z akumulatora, przez co urządzenie szybciej się nagrzewa, co negatywnie wpływa na komfort użytkowania. Co więcej, wymiana podzespołów iPhone'a nie jest tania. Wierzymy, że dla starszych użytkowników lub tych z ograniczonym budżetem stabilność i trwałość liczą się o wiele bardziej niż efektowny wygląd. Dlatego telefon Tesla Pi się wyróżnia. Spełni potrzeby każdego, kto ceni sobie solidne, trwałe urządzenie, nawet jeśli nie wygląda tak stylowo jak iPhone. Oto więc najważniejsze pytanie, czy stawiasz na trwałość, czy na elegancki design? Zostaw komentarz poniżej. Jeśli chodzi o wymiary telefon, Tesla Pi ma 5,72 cala wysokości, 2,75 cala szerokości i 0,29 cala grubości. Aby zapobiec wyślizgiwaniu się telefonu, Tesla podobno wbudowała w ramkę unikalną funkcję o nazwie Smart Grip Sensor. Gdy wykryje, że użytkownik trzyma telefon luźno lub ma zamiar go upuścić, urządzenie wibruje, ostrzegając o tym. Dla starszych użytkowników z drżącymi dłońmi ten drobny szczegół może być niezwykle pomocny. Przecieki sugerują również, że telefon Tesla Pi będzie wyposażony w 6,9-calowy wyświetlacz AMOLED, chroniony warstwą szkła Nano Shield, która jest o około 25 mocniejsza niż ceramiczna powłoka Apple. Nadal nie wiadomo, czy ekran osiągnie prawdziwą rozdzielczość 4K, ale dzięki technologii AMOLED możemy spodziewać się ultraostrego obrazu żywych kolorów i wysokiego kontrastu idealnego do filmów, gier i słuchania muzyki. Co więcej, wyświetlacz podobno obsługuje HDR10 Plus Dolby Vision i technologię True Tone, która automatycznie dostosowuje balans kolorów w zależności od oświetlenia otoczenia, zapewniając bardziej komfortowe i immersyjne wrażenia wizualne w każdych warunkach. Potwierdzono również, że telefon Tesla Pi będzie wyposażony w czytnik linii papilarnych pod ekranem oraz technologię rozpoznawania twarzy 3D znane już z iPhone'a. Jednak równie dużym zaskoczeniem była imponująca wodoodporność, w jaką wyposażył swój telefon Tesla. Potwierdzono, że telefon Tesla Pi charakteryzuje się wodoodpornością na poziomie IP68, podobnie jak jego konkurenci. Dzięki standardowi IP68 urządzenie może wytrzymać zanurzenie w wodzie na głębokość około 1,5 metra przez 30 minut. Mimo to, ponieważ telefon Pi jest starannie wykonany i ma obudowę ze stopu tytanu klasy 6, wytrzymuje nawet dłużej niż iPhone. Tesla nie tylko skupiła się na wytrzymałości, ale również zainwestowała w system kamer, który naszym zdaniem naprawdę go wyróżnia. Chociaż Elon Musk jeszcze tego nie potwierdził, wiarygodne źródła sugerują, że Tesla wprowadzi na rynek trzy wersje telefonu. Pi standardowy model z trzema aparatami, Model Plus z czterema aparatami oraz wersję z wyższej półki, która może pochwalić się nawet pięcioma. Dzięki temu telefon Tesli będzie łatwiej odróżnić od iPhone'a.
Najważniejszym elementem jest 50-megapikselowy główny sensor, przewyższający 48-megapikselowy sensor iPhone'a 16 Pro Max, w połączeniu z trzykrotnym zoomem optycznym i mocną lampą błyskową LED, co gwarantuje ostre zdjęcia w każdych warunkach oświetleniowych. Co ciekawe, każde urządzenie ma subtelnie świecące logo Tesli z tyłu, które nie tylko stanowi kultowy symbol marki, ale także pełni funkcję dodatkowego sensora wspomagającego system aparatów. W ten sposób Tesla przekształca estetyczny element designu w funkcjonalny element swojego ekosystemu technologicznego, jednocześnie stylowy i praktyczny. Jeśli iPhone od dawna zmagał się z krótkim czasem pracy na baterii, to jasne jest, że telefon Tesla Pi rozwiąże ten problem. Z tego, co się dowiedzieliśmy, telefon Tesla będzie wyposażony w baterię o pojemności 6125 mAh, znacznie przewyższającą 4676 mAh w iPhone'ie 16 Pro Max i prawie dwukrotnie większą niż oczekiwane 2800 mAh w nadchodzącym iPhone'ie 17 Air. Co ważniejsze, Tesla nie korzysta z tradycyjnej baterii litowo-jonowej. Zamiast tego firma jest pionierem w dziedzinie technologii akumulatorów aluminiowo-jonowych, opracowanej specjalnie dla smartfonów. Akumulator ten oferuje wyjątkowe korzyści, takie jak dwukrotnie większa gęstość energii, niższe nagrzewanie, znacznie większe bezpieczeństwo i niemal całkowite wyeliminowanie ryzyka pożaru lub wybuchu. Dzięki temu telefon Pi zachowuje smukłą i lekką konstrukcję, zapewniając 3-4 dni pracy na jednym ładowaniu w porównaniu z typowymi 1-2 dniami w przypadku iPhone'a. Telefon Tesla Pi obsługuje również inteligentne, szybkie ładowanie, pozwalające naładować baterię od 10 Stories do 80 Start w zaledwie 35 minut. Chociaż ta prędkość nie jest przełomowa, Elon Musk wyjaśnił, że Tesla nie dołączy do wyścigu superszybkich ładowań, jaki obserwujemy w telefonach z Androidem, ponieważ ultrawysokie prędkości ładowania często szybko pogarszają stan baterii. Ta strategia podkreśla, że Tesla stawia przede wszystkim na długotrwałą żywotność baterii. Oczywiście nawet przy imponującej żywotności baterii zdarzają się sytuacje, w których użytkownicy podróżują na duże odległości i zapominają o ładowarce. Tesla również o tym pomyślała. Według licznych przecieków telefon Pi może mieć wbudowany ultracienki panel słoneczny z tyłu. To rozwiązanie nie ma na celu całkowitego zastąpienia tradycyjnego ładowania, ale może zapewnić kilka dodatkowych procent naładowania baterii w sytuacjach awaryjnych, takich jak podróże wędrówki czy pobyt w odległych rejonach. Oczywiście noszenie takiego telefonu z sobą doda każdej podróży poczucia bezpieczeństwa.
Dzięki doświadczeniu w dachach solarnych i panelach Powerwall Tesla wie, jak wykorzystać energię słoneczną w sposób usprawniony i efektywny, bez znaczącego wzrostu kosztów produkcji. To główny czynnik różnicujący. Zamiast skupiać się wyłącznie na specyfikacji Tesla, buduje ekosystem mobilnej energii, przekształcając telefon Pi w urządzenie nie tylko inteligentne, ale i autonomiczne energetycznie zgodne z globalną filozofią zrównoważonego rozwoju, którą realizuje Elon Musk. Tym, co wyróżnia telefon Tesla Pi, jest nie tylko sprzęt, ale także system operacyjny. Zamiast opierać się na systemie iOS lub Androidzie, telefon Pi działa na platformie XOS, zastrzeżonej platformie, którą Tesla rozwija po cichu od lat. Choć zbudowany na bazie Linuxa XOS, został niemal całkowicie przepisany, dając Tesli pełną kontrolę nad wszystkim: architekturą rdzenia, interfejsem użytkownika, bezpieczeństwem i sztuczną inteligencją. Podczas gdy iOS i Android często ograniczają się do gromadzenia danych użytkowników w celach reklamowych, XOS został zaprojektowany z myślą o przeciwnym podejściu maksymalnym bezpieczeństwie i głębokiej personalizacji. System operacyjny potrafi uczyć się nawyków użytkownika i optymalizować doświadczenia użytkownika pod kątem indywidualnych potrzeb, jednocześnie nie przekształcając danych użytkownika w komercyjną kopalnię złota. W ten sposób Tesla pozycjonuje telefon Pi jako prawdziwe urządzenie technologiczne, a nie narzędzie reklamowe. Cechą wyróżniającą XOS jest jego płynna integracja z całym ekosystemem Tesli. Za pomocą telefonu Pi użytkownicy mogą odblokować swoją Teslę, schłodzić kabinę przed wejściem, a nawet wezwać autonomiczny samochód, który ich odbierze. Co więcej, telefon Pi mógłby nakazać robotowi Optimus posprzątanie domu lub monitorowanie systemu magazynowania energii Powerwall. Mógłby służyć jako centralny punkt sterowania całym wszechświatem Tesli, poziom integracji, którego iPhone ani Android po prostu nie są w stanie dorównać. Podczas gdy iPhone nadal wymaga pobrania aplikacji ChatGPT z App Store, telefon Pi integruje Grok AI bezpośrednio z XOS. Dzięki temu urządzenie reaguje szybciej, a nawet wykonuje niektóre zadania offline. Grok to nie tylko wirtualny asystent, ale także brama umożliwiająca użytkownikom dostęp do pełnego ekosystemu Tesli od samochodów elektrycznych i energii słonecznej po robota Optimus. To zupełnie inny rodzaj doświadczenia. Telefon Tesla Pi nie będzie zwykłym smartfonem, ale może również służyć jako bezpośrednia brama do sieci satelitarnej Starlink, potencjalnie zapewniając nawet darmowy internet.
Gdyby się to udało, byłby to historyczny przełom, trwale zmieniający globalny sektor telekomunikacyjny. Obecnie Starlink posiada ponad 6000 działających satelitów krążących wokół Ziemi z planami rozbudowy do 40 0, tworząc kosmiczną sieć internetową całkowicie niezależną od infrastruktury naziemnej. Dzięki telefonowi Pi użytkownicy mogliby utrzymywać połączenie z prędkością 250 megabitów na sekundę w dowolnym miejscu, od Sahary i stacji badawczych na Antarktydzie po odległą wyspę na środku Pacyfiku. Bez wież komórkowych, bez martwych stref. W nagłych wypadkach telefon Pi mógłby stać się prawdziwym narzędziem przetrwania, podczas gdy globalni operatorzy wciąż zarabiają setki miliardów dolarów rocznie na sprzedaży kart SIM i pakietów danych. Gdyby Tesla rzeczywiście oferowała darmowy internet satelitarny w pakiecie z telefonem Pi, byłby to bezpośredni cios dla całej ogromnej branży. Oczywiście sceptycyzm jest zrozumiały. Jak Elon Musk mógłby udostępnić za darmo usługę, której wdrożenie kosztuje dziesiątki miliardów dolarów? W rzeczywistości koszty operacyjne satelitów po wystrzeleniu są stosunkowo niskie. Musk mógłby zastosować strategię subsydiowania krzyżowego, wykorzystując zyski z pojazdów elektrycznych, magazynowania energii i sztucznej inteligencji do kompensacji kosztów usług internetowych. Innym możliwym scenariuszem jest model dwupoziomowy, darmowy plan podstawowy dla wszystkich i płatny plan premium dla tych, którzy potrzebują większej przepustowości lub zaawansowanych funkcji. Kiedy przecieki sugerowały, że telefon Tesla Pi będzie kosztował zaledwie 799 dolarów, społeczność technologiczna nie kryła zaskoczenia. Urządzenie, które rzekomo miało zawierać technologie jeszcze bardziej zaawansowane niż iPhone Pro Max, a jednocześnie być znacznie bardziej przystępne, cenowo wydawało się na pierwszy rzut oka niemal nielogiczne. Ale patrząc wstecz na to, jak Elon Musk pozycjonował Model 3, obraz staje się jaśniejszy. Poświęcenie marży dla szybkiego zwiększenia udziału w rynku, a następnie monetyzacja otaczającego ekosystemu. W rzeczywistości największym wyzwaniem Tesli nie jest technologia, która już jest jej mocną stroną, od baterii i materiałów po produkcję na dużą skalę, ale nawyki użytkowników. Przekonanie milionów ludzi do porzucenia iOS lub Androida to nie tylko kwestia oprogramowania, ale także psychologii. Strach przed zmianą systemu operacyjnego i utratą dostępu do znanych aplikacji. Musk wie, że aby przełamać tę bezwładność dźwignią, musi być cena, a 799 dolarów to idealny pułap. Tańszy niż iPhone Premium, a jednocześnie pozycjonowany jako urządzenie z najwyższej półki, na tyle, że użytkownicy czują, że nic nie tracą, próbując. Tesla ma również przewagę, której Apple i Samsung z trudem dorównują. Mistrzostwo w optymalizacji łańcucha dostaw i sprzedaży bezpośredniej do konsumentów. Z doświadczeniem w produkcji milionów pojazdów elektrycznych, Tesla doskonale radzi sobie z obniżaniem kosztów do absolutnego minimum.
Nie musi też inwestować miliardów w tradycyjny marketing, tak jak nie musi tego robić w przypadku swoich pojazdów elektrycznych. Klienci sami się zdecydują, gdy tylko zrozumieją jakość produktu. Co najważniejsze, Tesla nie stawia na bezpośrednie zyski z telefonu. Zamiast tego telefon Pi został zaprojektowany jako bilet wstępu do znacznie większego ekosystemu. Internet satelitarny, Starlink, sztuczna inteligencja, Grok, zarządzanie pojazdami elektrycznymi, magazynowanie energii Powerwall i humanoidalny robot Optimus. Za 799 dolarów użytkownicy nie kupują po prostu smartfona, ale dostęp do całego technologicznego wszechświata, który buduje Elon Musk. Ostatecznie telefon Tesla Pi nie pojawia się tylko po to, by konkurować z iPhone'em, ale po to, by zmienić zasady gry. Co sądzisz o wejściu Tesli na rynek smartfonów? Czy zdoła ona konkurować z gigantami takimi jak Apple i Samsung? Gdybyś mógł dodać jedną wymarzoną funkcję do telefonu Tesla Pi, co by to było? To już koniec naszej dyskusji o telefonie Tesla Pi. Podziel się swoimi odpowiedziami w komentarzach. Nie możemy się doczekać, żeby je przeczytać. Jeśli spodobał Ci się ten film, kliknij przycisk lubię to, zasubskrybuj i zadzwoń, aby otrzymywać więcej treści o technologii. Podziel się tym ze znajomymi, aby podtrzymać zainteresowanie, a my do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.